Nieraz już udowadnialiśmy, że wakacje w mieście nie muszą być nudne, a wręcz przeciwnie, nasycone wszelkimi atrakcjami, zarówno dla całkiem małych, jak i tych nieco starszych. Tym razem przyjrzeliśmy się zajęciom i warsztatom organizowanym w okresie letnim przez Kozienicki Dom Kultury. Tu pole do popisu mieli ci wszyscy, którzy uwielbiają artystyczne wyzwania. Dzieci z kolorowych koralików wykonywały ulubione zwierzątka, gdzie trzeba było wykazać się i precyzją, i skupieniem. Tym, którym mało działań twórczych, mieli okazję stworzyć kolorowe kompozycje przy użyciu suszonych kwiatów i liści. Kolejne zajęcia poświęcone były technice kolażu. Dzięki temu powstały żywe obrazy ukazujące barwne łąki. Nieograniczoną wyobraźnią można było się też wykazać na warsztatach, na których uczestnicy tworzyli kompozycje na podobraziu z użyciem mchu chrobotka i naturalnych materiałów, czyli patyków, żołędzi, kamyków, liści i kory drzew. Zajęcia poprowadzili zarówno instruktorzy Kozienickiego Domu Kultury, jak i grupa wolontariatu seniora U T W działającego przy placówce. Dom Kultury nie zapomniał też o miłośnikach kina. W ramach akcji Filmowe Środy w kinie K D K obejrzeć można było film familijny Lars jest LOL oraz animację Arkę Noego Ahoj Przygodo. Wakacje w pełni, więc przed dziećmi jeszcze wiele atrakcji.